W pierwszym zadaniu zamkniętym mamy wyznaczyć wartość takiego oto iloczynu dwóch logarytmów przy wiadomych, gwarantujących istnienie tych logarytmów założeniach. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że w podstawie pierwszego logarytmu mamy x do potęgi minus pierwszej. Logarytmujemy y i uwaga, tutaj korzystamy z pewnej ciekawej własności, którą już wielokrotnie stosowałem, nawet gdzieś tam mam dowód tej własności. Otóż tak jak wykładnik potęgi przy wyrażeniu logarytmowanym można wyłączyć jako zwykły czynnik, to jest znany wzór, tak samo analogicznie możemy wyłączyć przed logarytm wykładnik potęgi z podstawy logarytmu, ale uwaga, jako odwrotność, co akurat tutaj nie ma żadnego znaczenia, bo czy minus jedynka, czy też 1 podzielić przez minus jedynkę daje to samo, po prostu minus. I teraz logarytm y przy podstawie x. Analogicznie będzie z drugim logarytmem. Mamy tutaj y do minus pierwszej potęgi w podstawie. Logarytmujemy x, dostaniemy minus logarytm x przy podstawie y. Po pomnożeniu tych logarytmów oczywiście minus znika i pierwszy czynnik to jest logarytm y przy podstawie x. To mnożymy przez logarytm x przy podstawie y. No i oczywiście w takiej sytuacji natychmiast rozpoznajemy, że mamy tutaj dwie liczby odwrotne, więc ich iloczyn musi być równy 1, a jak ktoś tego nie widzi, to jeszcze może to szybko wyprowadzę. Mamy tutaj logarytm, przepisujemy y przy podstawie x i uwaga, tutaj wprowadzamy nową podstawę. Stosujemy ten wzór na zmianę podstawy logarytmu i na górze mamy tutaj, uwaga, logarytm, ta nowa podstawa to x, logarytm x przy podstawie x, a na dole mamy logarytm y przy podstawie x, czyli tutaj mamy możliwość skrócenia, pozostaną jedynki i dostaniemy logarytm x przy podstawie x, co oczywiście jest równe 1. X do potęgi pierwszej daje jedynkę. Odpowiedź jest w punkcie D.